Dzień dobry, dzisiaj kolejna odmiana, którą zaczęliśmy już zrywać, czyli olbrzym z Halle. Swoją nazwę zawdzięcza oczywiście temu, że jest duży. Jest bardzo gęsty, chyba najbardziej gęsta odmiana ze wszystkich, tak jak tutaj widzicie, jedno przy drugim właściwie jest. Bardzo gęsty i tutaj w podszyciu najbardziej widać właśnie, że one są, że jest ich dużo. Bardzo ładnie obrodziły. Jest to oczywiście, jak się domyślacie, odmiana z Niemiec. Olbrzym z Halle. Tutaj właśnie kolejna też jest. Kolejne drzewo. Olbrzym z Halle. Już zrywamy, dlatego Wam pokazuję, póki jeszcze jest co oglądać. Bardzo piękne mają owoce. W ogóle piękne drzewa. Takie kiście zwisają ich, orzechów. No i tak to wygląda. Tutaj akurat te dwa. I tu to, to jest właśnie odmiana Halle. I tak wyglądają. No niedługo, za jakiś tydzień, dwa, pewnie już nie będzie po nich śladu, bo je zrywamy na jako zielone. Na zielone, czyli, bo niektórzy nie wiedzą, o co chodzi z tymi zielonymi. Czyli tak dokładnie takie, jak są teraz. Nie czekamy, aż są brązowe, tylko tak dokładnie tak zrywamy i już takie sprzedajemy. Tak, więc tak wygląda Halle. To by było na tyle. Na dziś. Do